Siemanko, dzisiaj przychodzę do was z deckiem ognistym, dawno nie było. Na samym początku, jak otwierałem paczki, Infernape był chyba pierwszym E X-em, który mi wpadł i się cieszyłem, bo wyglądał całkiem nieźle, ze swoim atakiem oraz wycofaniem za zero. Ale niestety miała się tylko jedną sztukę, coś kombinowałem, ale druga się nie chciała pojawić. Na szczęście mam już dwie. I teraz skleciłem deczek, który wydaje mi się jest całkiem spoko, całkiem dobrze sobie radzi, zwłaszcza w mecie, gdzie teraz gra całkiem sporo roślinnych deków z Exeggutorem, z Celebim. Myślę, że daje sobie tutaj fajnie radę. Oprócz tego jest też sporo stalowych deków i tutaj fajnie siada ten Infernape. Gorzej, jeżeli co chwilę trafiamy na palkię, jak ja miałem ostatnio, ale no cóż, tak też bywa. Co my tutaj mamy? Dwa razy Heatmor jako podstawowy po prostu atakujący Pokémon ognisty. Mamy tutaj atak za jeden trzydzieści, jeden koszt wycofania, nie jest to nic specjalnego, ale dobrze on tutaj robi, jeżeli deck jest wrażliwy właśnie na ogień. Dodatkowo oczywiście dwie linie przez Chimchara Monferno do Infernape'a i jednego Spiritomba. Ten Spiritomb akurat tutaj fajnie siada, ponieważ atak Infernape'a to sto czterdzieści, a dużo Pokemonów ma na przykład sto pięćdziesiąt H P i wtedy taki Spiritomb jest w stanie sobie wejść, sieknąć coś, zdjąć wszystkim Pokemonom po dziesięć i wtedy łatwiej jest nam tutaj z tym atakiem Infernape'a, żeby być w zasięgu. Dodatkowo oczywiście gramy tutaj Cyrusa, który, przy którym też ten Spiritomb pomaga. Mamy tutaj dwa razy X-Speed, bo chcemy móc tutaj wycofywać sobie czy to tego Heatmora, czy właśnie Spiritomba na Infernape'a, jak już będzie gotowy. Dwa razy Pokeball, Pokemon Communication, to są istotne rzeczy, jeżeli chcemy dobierać Pokemony, potem wymieniać, żeby mieć tą linię do Stage dwa Pokemona, do tego Infernape'a, to wtedy Pokemon Communication jak najbardziej się przydaje. Oczywiście Professor's Research i dwa razy Dawn, ponieważ jak pewnie wiecie, Infernape przy każdym ataku traci te dwie energie, znaczy traci wszystkie energie, więc nie warto mieć więcej na nim niż dwie energie, a tutaj ta Dawn nam się przydaje w momencie, kiedy właśnie zaatakujemy, zadamy sto czterdzieści, stracimy dwie energie, potem w następnej turze możemy jedną energię dodać sobie z Energy Zone i jeżeli jakiś inny nasz Pokémon ma też energię, to ta Dawn może ją przenieść i mamy kolejny atak za sto czterdzieści w następnej turze, więc dlatego ona tutaj się znajduje. Deck jest prosty, całkiem szybki, potrafi nieźle sieknąć, zwłaszcza właśnie jeżeli jakieś Pokémony są wrażliwe na ogień. I co tutaj dużo więcej mówić. Dajcie znać, co myślicie, czy macie Infernape'a, czy graliście jakimś deckiem z Infernape'em, chętnie się dowiem. Zostawcie łapkę dla zasięgów i lecimy już do gierek. No nie pykło mi z tym openingiem, no ale powiedzmy, że mówi się trudno. Na jego miejsce powstały dwa kolejne, więc git. O, jesteśmy pierwsi, chyba pierwszy raz dzisiaj. No i nie, zrobimy tak. Tu mamy, kurczę, w ogóle jest, mamy pełnego tu bencha. Zastanawiam się, tego drugiego Chimchara to na razie zostawię. Może się przyda na Pokémon Communication. O, i elegancko. Execute. Tutaj mamy, gdybyśmy byli drudzy tylko, to byśmy te jajka na strzał skasowali, zanim on cokolwiek zdążyłby zrobić. No, a tak to będzie miał szansę uciec. Na przykład. Bo ewoluować nie będzie mógł, ale będzie mógł uciec. O, a mamy Pokémon Communication. Chętnie tego Chimchara wymienimy na jakiegoś Monferno. No. Tak ma być.
Złoty Mew. Jest Celebi. No, Celebi jest na strzał od Infernape'a. To jest dobra rzecz. Bardzo, bardzo dobra rzecz. Execute już na straty. Spisane. No jest Infernape. Mamy całą tutaj linię elegancko. Potrzebujemy Heatmora, żeby ściągnąć Executa. Okej, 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 okej. On jak na mnie ściągnie teraz e, tym Celebim Heatmora, to co, to wygraliśmy, nie? No musiałby nam tutaj nie ściągnąć tego Heatmora na strzał. Ale nie wiem, jak tam teraz podkręcone są te flipy u Celebiego. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. <laughs> A nie, jeszcze nie mamy się jak wycofać, kurczę, zapomniałem. X-Speed by był potrzebny. Aj, aj, aj. No, ale się poddał. No i spoko. W następnej turze w sumie byśmy go wykończyli. Kto mi za klamkę szarpie? Jest to chomik, który mu dałem jedzenie, dałem mu picie, wszystko, a on stwierdził, że będzie próbował wygryźć sobie drogę na wolność przez kraty i będzie szarpał. Co wtedy? Spiritomb. Psychodela. Wsiadamy przeciwnikowi na psychę. Manaphy i Eevee. No ale ono jest no, niestrudzony ten chomik po prostu. On co wieczór po prostu atakuje tą klatkę. Nie no, tutaj to nie śpię. Zamykam go potem na noc i niech se robi co chce. Nie słychać go. Ale naprawdę, gość jest niestrudzony. Prędzej przegryzie te kraty. Ma kółeczko, oczywiście, że ma i ja nie rozumiem. Na początku szalał na nim jak, jak, jak zły na tym kółku. A nagle mu się coś odwidziało i stwierdził, że będzie, będzie gryzł klatę. Ej, no dobra. Tutaj polecimy sobie. Zadanie wszystkim po dziesięć jest o tyle spoko, że potem Cyrus może mm, robić fajne akcje. Plus do tego właśnie taka palkia wtedy jest w zasięgu Infernape'a. Minus taki, że ma przewagę typu i potrzebujemy jeszcze tego Monferno.
<laughs> Może tak, no może wyczuwa tam gdzieś. Kurde, dwie tutaj. Immersive palkie, ładnie, ładnie. Tak, no za dnia to się w trociny zakopuje. Ma domek, ale on woli w trociny się zakopać i, i, i w kimę, nie? O nie, po co ja tego Heatmora wrzucałem? Aj. Chciałem go użyć do Pokémon Communication. No błąd, błąd, błąd. Mm. Co my musimy z Cyrusem wyciągnąć tego, żeby on nie był w stanie się pakować tutaj mocniej. No bo inaczej lipa. Kurde. No ale lipa niestety. Źle, no kurde, tego Heatmora powinienem wymienić. Mój błąd. Bo jakbym Monferno dobrał przez e, jakimś przypadkiem, to by było spoko. A tak to jesteśmy trochę późno. Okej, okej, okej. Dobra, to teraz jaki, jak my to chcemy rozegrać? <clears throat> Może być problem. Bo bez cape'a, nie wiem, czy mam tutaj cape'a, musiałbym sprawdzić potem. Bo, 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 bo. Infernape, ok, fajnie ściągnie jedną palkię, ale potem sam zejdzie, nie? Giant Cape. Pytanie, czy tu jest Vaporeon? Nie ma. I co ja chcę zrobić teraz? Hmm. Bo mogę wejść teraz Infernape'em i ściągnąć e, mu jedną palkię, potem liczyć na Cyrusa czy coś, ale może to jest dobra opcja, bo tak, wchodzę teraz Infernape'em. Jestem w stanie mu bez problemu ściągnąć palkię. On wejdzie palkią i tylko pytanie, bo jeżeli będzie miał Vaporeona, co prawda nie miał do tej pory, to jest dla nas plus. A jeżeli będzie miał Vaporeona, to nas poskłada, jak nie, to jeszcze mamy chwilę, ale nawet jak nas poskłada, to może jakiś Cyrus dojdzie. Musimy się tego trzymać, no. Nie ma wyjścia.
A widzisz, to może on potrzebuje jakiegoś takiego z wapna coś, taki gryzak, nie? Są takie, Darksham. Żeby mu a mógł sobie na tym tępić zęby. Nie wiem, wiem, nie wiem, czy chomiki czegoś takiego używają, ale wiem, że jakieś inne gryzonie to chyba miały coś takiego, nie? Znaczy jest coś takiego dla gryzoni. Nie pomyślałem o tym w sumie. Czy coś takiego by się przydało. No dobra. Fajnie, fajnie, fajnie. Nie ma tutaj tej energii. Zabrakło trochę. Tylko teraz co my chcemy zrobić? Hmm. Chcemy się wycofać, to, to jest pewne. Wycofamy się tutaj na tego. W następnej turze on nas zaatakuje. Hmm. W sumie zdobędzie dwa punkty. O tym nie pomyślałem, że i tak mu oddam. Tak to mogłem mu Spiritomem oddać jeden i Manaphy by był na dziesięć H P. Tylko nie wiem, czy mam dwa Spiritomby. Chyba mam jednego. No nic, atakujemy tak, to przynajmniej on nie będzie mógł nawet ten jeden, nawet jak się uleczy jednym potkiem tutaj, to będzie w następnej turze w zasięgu. No chyba że Cyrus oczywiście wiedzie. To Cyrus nam tutaj namiesza. Niedobrze. No niedobrze. Dobra, kupię mu jutro, kurde, taki ten gryzak do, do tępienia zęboli. O. Ogień trzeba zwalczać ogniem. Charmander. A co myślicie będzie na tym Pokémon Day, który będzie jakoś niedługo? Zapowiedzą te Pokémony Legends już, datę premiery podadzą? Nową generację zapowiedzą? To chyba i tak dopiero na jesieni się odbywa. Ale może.
Do dwunastu? O, no to ładnie. No to u mnie jest pojedynczy jeden chomiczek. I raczej nie grozi mu tutaj mm, szybkie rozmnożenie się. <laughs> O kurde. Ale nam karty siadają. Mm, no ale tu i tak chyba chcemy tam poszturchać trochę. No dobra, na razie, na razie tak jest git. Wrzucę drugiego tutaj na wszelki wypadek, jakby to jakieś chciał coś wymieniać czy coś, mnie tutaj ubijać, to żeby nie tracić tempa. A no właśnie, mi chodzi o to, żeby nie hałasował, bo to, że on sobie poradzi, to, to spoko, ale <laughs> fajnie by było, jakby mm, miał takie, te, nie wiem, czy to z gipsu, znaczy z wapna jakieś są takie te, znaczy nie, gryzak to nie o to mi chodzi, że gryzak, ale coś takiego yy, z wapna mogą sobie tam gryźć. Legendy każdy przyjmie. U, jaki dobry rzut. Okej. Jakbyśmy mieli X-Speeda, to już moglibyśmy trzaskać tutaj, no ale nie mamy. W następnej turze. Są takie kostki. No tak się jutro podjadę pewnie to. <laughs> Gryzak z uranu. Huh. Huh. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Dodatkową turę sobie kupił. Pakowania energii. No ale takim tempem to za dużo nie napakuje <laughs> się pod to. Nie dziwię się. Nie dziwię się. Chimchar na pierwszy ogień. Haha. A jak z tym Magmortarem? Gra ktoś Magmortarem? Widzieliście jakieś deki z tym? Bo ten Burn jakoś tak przechodzi trochę niezauważony. Chyba tylko yy, oprócz tego Magmortara i tego Magcargo, to ktoś jeszcze ma Burna? Czy to tylko te dwa Pokemony mają? Kurde, pełno gra tych, tych wodnych teraz, no. Heatmor, Heatmor.
Infernape elegancko. Mm. To jeszcze może drugiego Chimchara. Chociaż nie wiem, czy potrzebujemy akurat. Ten Spiritomb bardziej, ale też nie wiem, czy mi potrzebny. Zobaczymy. Może się przydać potem. Ten za ile? Za trzydzieści uderza. No spoko. To Manaphy raz odda i zejdzie. Wskoczy drugi Manaphy. To jest spoko, bo on teoretycznie oddaje dwa punkty, ale jest w stanie napakować się tą energią pod korek po prostu. Bardzo mocna sprawa. Mm-hmm. Czy tego Heatmora to wrzucamy? Jak on zacznie atakować po wszystkich, to nie wiem. Chyba nie. Teraz tak naprawdę wydaje mi się, że warto będzie wrzucić Spiritomba. Mhm, mhm. Tak zrobimy. Wrzucimy Heatmora, wrzucimy, jakby tutaj miała się Sabrina pojawić, więc wejdzie tak, Heatmore, wejdzie ten cwaniaczek. Mm, tu potrzebujemy Cyrusa. Elegancko. Więc teraz Sabrina nam nie jest groźna. Jak wejdzie, no jak nawet wejdzie Palkia, to po prostu skasujemy ją, a jak wejdzie Palkia z Cape'em, no to wyciągniemy sobie Articuno i wygrywamy. O, nawet wszedł Articuno, to ciekawe. No, to po prostu odwrócimy sytuację. Wyciągniemy Palkię.
E, bardzo fajnie ten Spiritomb tutaj, kurczę, zadziałał, muszę przyznać. Elegancko. No i znowu pierwsi, kurde. Odwróciła się passa teraz. Dobra, jest dobrze. Mamy całą linię tutaj do tego pypka. Jest git. Mamy Don, więc możemy energię w Heatmora sobie spokojnie wpakować teraz. O, gra tutaj wodę ogólnie, okej. Aha, Dragonite'a. Ciekawe, ciekawe, dawno nie widziałem. Ciekawe, czy gra samą wodę i wykorzystuje magnetony do przeniesienia energii. To by było ciekawe zagranie. No my tutaj chcemy teraz pyknąć. Spoko, bo tutaj sobie uderzymy za trzydzieści. W następnej turze już mamy Infernape'a, jak chcemy. Ale nawet nie musimy, możemy sobie na spokojnie tym Heatmorem drugi atak, żeby ściągnąć Magnemite'a. No właśnie. On i tak nie ma jak tutaj ewoluować sobie na razie. Nie to. W sensie nie wrzucił Magnetona, więc nie ma energii jeszcze elektrycznej. Teoretycznie w następnej turze z Don mógłby, no ale i tak nic na to nie poradzimy. No tak wygląda właśnie, jakby tutaj trochę za dużo było do ogarnięcia. Tutaj teoretycznie możemy chcieć wrzucić, bo jak on będzie atakować yy, tym Dragonite'em, no to chcemy, żeby ten damage się rozkładał na jak najwięcej Pokemonów. No teoretycznie w tej turze mógłby, jakby mu wszystko podeszło, to mógłby. No właśnie. Dragonite, Magneton i Don. No ale szuka, łowi pod tego Dragonite'a albo Magnetona. O, i się poddał. Tak mi się wydaje, że to, no jak widać, nie siadło i po prostu nie był w stanie nic zrobić.